Między Brylantynką a Nicole Ciećkiewicz doszło do niemałego spięcia, które każda z nich chce wytłumaczyć jak najbardziej na swoją korzyść. W Katowicach pojawił się nowy lokal Virala, który promowała sama Śmietanka Towarzyska. Quebo pojawił się na studniówce w Suwałkach i zaskoczył pół internetu, a żurnalista wypowiedział się na temat filtru nałożonego podczas rozmowy z Małgorzatą Rozenek. Zaczniemy sobie od tematu Radosława Majdana, czyli byłego znanego piłkarza i osoby publicznej, a w ostatnich dniach także główny temat w internecie, po tym jak na YouTubie pojawiło się nagranie z jego udziałem. Filmik pojawił się na kanale Samochodoza, który specjalizuje się w pokazywaniu kierowców rzekomo źle parkujących i tym razem sytuacja rozegrała się pod jedną ze szkół w Warszawie przy ulicy Konstancińskiej. Według autora nagrania, który jechał rowerem i dokumentował zdarzenie, Majdan zaparkował samochód w miejscu objętym zakazem zatrzymywania się i to właśnie to wywołało całą awanturę. Nagranie trwa kilka minut i widać na nim, jak youtuber składa lusterka w samochodach stojących w niedozwolonym miejscu, w tym w aucie Majdana i auta innej kobiety. Nagranie pełne jest ostrych słów, krzyków i wulgaryzmów.
Kurwa policji, niech frajer kurwa płaci. No to dzwoń na policję.
To nie kurwa pierwszy raz.
A zarówno Majdan, jak i kobieta reagują w bardzo gwałtowny sposób na działania nagrywającego oraz próby zwrócenia uwagi. Internauci od razu zaczęli intensywnie komentować materiał, krytykując Majdana za jego zachowanie, uważając, że jako znana osoba powinien zachowywać spokój i lepiej pokazać, jak radzić sobie w takich sytuacjach. Szczególnie, że to wszystko miało miejsce przy szkole, gdzie, wiecie, są małe dzieci. Po kilku godzinach od opublikowania nagrania Majdan postanowił zabrać głos i opowiedzieć swoją wersję wydarzeń, twierdząc, że to, co pokazał filmik, to tylko fragment dużo poważniejszej sytuacji i że został przedstawiony w złym świetle. Według niego sytuacja nie sprowadzała się jedynie do zwrócenia uwagi za złe parkowanie, ale miał miejsce rzekomo bardziej dramatyczny kontekst. Według Majdana osoba nagrywająca miała demolować inne samochody, w tym auta rodziców czekających na swoje dzieci, a przy tym zachowywać się w sposób, który miał stresować matki i dzieci.
Nie ma mojej akceptacji dla terroryzowania dzieci i zastraszania kobiet.
Majdan podkreślał, że nie wierzy, by ktokolwiek miał prawo samodzielnie egzekwować przepisy i karać innych kierowców i że prawdziwe organy powinny się tym zajmować, a nie youtuberzy. Mimo ostrego języka w nagraniu, Majdan twierdzi, że gdyby mógł cofnąć czas, to zrobiłby dokładnie to samo, bo uważał całą sytuację za skandaliczną i nie do zaakceptowania.
Jeżeli miałaby się taka sytuacja powtórzyć, to tak, zachowałbym się jeszcze raz w stosunku co do kogo Który zachował się jak bandyta.
Nagranie i późniejsze wyjaśnienia Radosława Majdana wcale nie poprawiły jego wizerunku, a wręcz przeciwnie, sprawiły, że wiele osób jeszcze bardziej utwierdziło się w przekonaniu, że zachował się nieodpowiednio. Internauci podkreślali, że niezależnie od emocji i sytuacji, nikt nie powinien parkować w miejscu, w którym jest to zabronione, zwłaszcza pod szkołą, gdzie chodzi o bezpieczeństwo dzieci. W komentarzach często pojawiały się opinie, że Majdan jako osoba publiczna powinien świecić przykładem, a agresja i wulgaryzmy tylko pogorszyły całą sprawę. Co prawda znalazły się też pojedyncze wpisy, w których ludzie pisali, że Radek dobrze zrobił i że youtuber posunął się za daleko, ale były to raczej wyjątki i prawdziwa kropla w morzu w porównaniu z falą hejtu. A wy co sądzicie? W tej sytuacji miał rację Majdan czy youtuber? Dajcie znać w komentarzu. A teraz nie odchodzimy aż tak daleko. Pod koniec zeszłego roku u żurnalisty pojawił się głośny wywiad z Małgorzatą Rozenek-Majdan, w którym rozmawiali o jej życiu, karierze i nowych projektach, m.in. o programach, które prowadzi i o tym, jak wygląda praca kobiety w showbiznesie. Rozmowa miała sporo wartościowych momentów i pokazywała, jak Rozenek-Majdan podchodzi do tematów, które dotyczą wielu osób, ale to, co najbardziej przyciągnęło uwagę widzów, to coś zupełnie innego niż sama treść rozmowy. W mediach zaczęła się ogromna dyskusja o tym, jak wyglądała prezenterka w tym nagraniu i czy faktycznie rozmowa była naturalna, czy też autentyczna, bo internauci od razu zwrócili uwagę na obraz jej twarzy. Wiele osób zauważyło, że Małgosia miała nałożony filtr, który mocno wygładza jej wygląd i w skrócie sprawiło to, że jej twarz wyglądała bardzo nienaturalnie. Pojawiła się wtedy lawina komentarzy, a nawet krytyki o brak autentyczności, mimo że to miała być poważna rozmowa o ważnych sprawach. Żurnalista postanowił odnieść się do tej burzy i wyjaśnił, że wcale nie on wymyślił ten filtr, ani nie wiedział o nim przed publikacją, bo ktoś z ekipy, która realizowała rozmowę na żywo, po prostu go dodał i nikt tego nie zauważył, zanim materiał trafił do internetu. Opowiedział też, że gdy później zobaczył gotowy materiał, to od razu zrozumiał, że to był błąd, bo ten efekt wyglądał wręcz śmiesznie i żałośnie i miał wrażenie, że nawet Małgosia nie była z tego zadowolona, bo nie udostępniła nagrania nigdzie dalej. Na instagramowym profilu Małgorzaty Rozenek można znaleźć fragment z wywiadu u żurnalisty, w którym jej twarz nie jest już objęta tak mocnym filtrem i wygląda znacznie lepiej i bardziej naturalnie. To w pewien sposób pokrywa się z tym, co żurnalista mówi, tłumacząc się z całej sytuacji, że w krótkich materiałach filtr został usunięty. Temat nieszczęsnego filtru wrócił po czasie, kiedy żurnalista pojawił się w podcaście u Szalonego Reportera, gdzie rozmowa trwała ponad 2 godziny. W pewnym momencie padło pytanie wprost,
Dlaczego nałożyłeś pani Rozenek taki filtr na twarz?
a wtedy zrobiło się wyraźnie nerwowo. Żurnalista od razu zaczął się wycofywać i tłumaczyć, że on w ogóle tego filtru nie widział, bo nie montuje swoich materiałów, a wywiad z Gosią był już wcześniej zaakceptowany.
Ja tego nie zrobiłem, bo ja nie montuję swoich podcastów, od tego bym zaczął.
Twierdził, że dopiero po tej akceptacji dostał informację, że na twarz Rozenek ma zostać nałożony filtr i zrobiła to osoba odpowiedzialna za montaż, a on sam zobaczył finalny efekt dopiero po publikacji filmu w sieci. Podkreślał też, że w opisie wywiadu celowo puścił oczko do widzów, pisząc o rozmowie bez filtrów, co miało być lekkim komentarzem do całej sytuacji.
Jeżeli ktoś wie trochę, jaki jestem, zobaczy opis podcastu i powinien się uśmiechnąć. Zobacz opis tego podcastu.
A co jest w opisie?
Zobacz ten opis.
Kogo kariera w telewizji? Tu mówię, że bez filtrów.
Dodał, że skoro ktoś chciał wyglądać w taki sposób, to dla niego osobiście filtr nie ma żadnego znaczenia dla całej merytoryki rozmowy.
No, jeżeli tak zaakceptowali, tak jest dla nich okej, to okej. W sensie, bo na przykład wartość merytoryczną rozmowy nie ma nikt wpływu. Po prostu jak chciała tak wyglądać, to powiedziałem okej. Na
Zaznaczył też, że zawsze traktuje poważnie uwagi osób, z którymi rozmawia, jeśli chodzi o to, jak mają być zaprezentowane i nie widzi w tym nic złego.
przykład Wojciech Cejrowski teraz powiedział, że on nie chciałby kamery z boku ze względu na to, że dla niego zawsze było ważne, żeby mieć kontakt wzrokowy z widzem, że widz ma widzieć jego oczy.
Jednocześnie wspomniał, że jego zdaniem to raczej nie sama Małgorzata Rozenek chciała nałożenia tego filtru, tylko ktoś z jej otoczenia.
To nie Gosia. Od tego bym zaczął. Serio, to nie Gosia. To jest z jej otoczenia.
Ktoś od niej.
Internauci kompletnie nie kupili tłumaczenia żurnalisty i w komentarzach nie zostawili na nim suchej nitki. Wiele osób wyśmiewa fakt, że ktoś, kto prowadzi tak popularny format, miałby nie obejrzeć własnego materiału przed publikacją i nie zauważyć tak oczywistej rzeczy jak filtr na twarzy rozmówczyni. Prześmiewczo komentowane jest też zrzucanie odpowiedzialności na montażystę i opowieść o tym, że nie sama Gosia chciała nałożenia filtru, tylko ktoś z jej otoczenia. Na koniec pozostaje więc pytanie, czy to wszystko było zwykłym nieporozumieniem i wpadką techniczną, czy jednak próbą kontroli wizerunku. Wierzycie w te tłumaczenia żurnalisty, czy macie inne zdanie? Sekcja komentarzy jest jak zwykle wasza. Sezon studniówkowy został oficjalnie otwarty. Nie wiem jak wam, ale mi wyświetla się naprawdę sporo różnego rodzaju kreacji, filmików z imprez i tak dalej. Natomiast ten ostatni naprawdę mocno mnie zaskoczył, gdyż jak się okazało, raper Quebo pojawił się na jednej z takich imprez, a poinformował o tym Krzysztof, będący hype-manem i przyjacielem Kuby Grabowskiego. Całość miała miejsce na imprezie w Suwałkach i najprawdopodobniej mało kto z jej uczestników spodziewał się, że Kłe wraz ze swoim przyjacielem faktycznie tam wbiją. Wszystko to było związane z imprezą sportową, w której raper brał udział, dokładniej mikołajkowym turniejem imienia Tomka Godlewskiego. Jest to turniej piłki nożnej, którego dochód idzie na cele charytatywne. W inicjatywie brał udział klub Mazur Radzymin, do którego należy oczywiście Grabowski. Po zakończeniu sportowej imprezy panowie postanowili pójść na after właśnie na wspomnianą studniówkę. Jeden z uczniów miał napisać do Krzysztofa z zaproszeniem, a ekipa stwierdziła, że wykona tego sidequesta. Ludzie śmiali się dodatkowo, że na wydarzeniu pojawił się także Wojciech Gola, ponieważ osoba z 14 sekundy wideo opublikowanego przez Krzysztofa wygląda do niego całkiem podobnie, głównie przez ten gęsty zarost. A więc mimo że Kłe zakończył już swoją karierę muzyczną, wciąż temat jego osoby jest tak naprawdę na świecznikach, wzbudzając ogromną sympatię wśród ludzi. Jednak z drugiej strony pojawiły się komentarze na temat tego, że nie dla wszystkich mogła być to miła niespodzianka. Głównie w związku z tym, że z wydarzenia dla uczniów zrobiła się impreza, o której mówi cały TikTok i rozpisują się różne magazyny. W tle pojawiają się także wizerunki innych uczestników, co mogło nie być do nich do końca komfortowe. Dajcie znać, czy was taki gość także by ucieszył. Najwyraźniej gastronomiczny biznes Karola Friza Wiśniewskiego oraz Przemka Pro jeszcze bardziej się rozkręca, gdyż tak jak podejrzewano, dostał on swój nowy lokal, tym razem z siedzibą w Katowicach. Viral Kebab na rynku jest już od pewnego czasu, choć jego start nie był wolny od kontrowersji. Cała ta afera w związku z testem Książula, kiedy top influencer dostał większą porcję, a dodatkowo zdaniem niektórych wygórowane ceny w kwestii przede wszystkim rozmiaru posiłku, sprawiły, że niektórzy podchodzili do owej kebabowni z dystansem. Aczkolwiek jak się okazało, musiała być to mniejszość, gdyż biznes na tyle się opłaca, że influencerzy postanowili otworzyć kolejny lokal, tym razem w sercu Śląska. Decyzja ciekawa, gdyż można by obstawiać, że najbardziej logicznym miastem byłaby stolica, natomiast tym razem postawili właśnie na Katowice, a otwarcie, jak to u ekipy bywa, zrobiono z niemałym przytupem.
Tej okazji rozdajemy ponad 2000 darmowych kebabów!
A opcja ich zgarnięcia była możliwa za sprawą napisania na karteczce z zamówieniem, dlaczego to właśnie ty powinieneś otrzymać zapas darmowych kepsików. Dodatkowo należało napisać swój nick na Instagramie i dać follow Viralowi. Akcja ma trwać codziennie przez cały tydzień, kiedy to influencerzy będą losować daną osobę, która codziennie przez 100 dni będzie mogła przychodzić na darmowe kebaby. Co więcej, akcja obowiązywała nie tylko w placówce w Katowicach, ale i w Krakowie. No i najwyraźniej taka obietnica popłaciła, gdyż na otwarciu pojawiło się naprawdę niemało osób, w tym nawet sam Wojtek Gola ze swoim ostatnim hitem Jestem hetero. Każdy dostał także ciepłą herbatkę, bo jak wiecie, ostatnio pogoda na dworze naprawdę nie rozpieszcza. I wychodzi na to, że pozostaje tylko czekać na otwarcie kolejnych lokali, skoro całość idzie tak dobrze. Co ciekawe, Przemek Pro w swoim vlogu powiedział, że niektórzy czekali od pierwszej albo czwartej w nocy, na mrozie dosłownie minus 1000, żeby zająć jak najlepsze miejsce w kolejce.
Podobno jest tak, na Facebooku piszą, Że ludzie kolejkują tu od pierwszej czy czwartej rano przy minus 10. Idziemy odgonić towarzystwo, idziemy rozgonić, bo to można zamarznąć, to można umrzeć.
Chyba nie muszę wam mówić, do czego może doprowadzić hipotermia. Co więcej, przy tych osobach byli również rodzice. Przemek mocno przejął się tą sytuacją i apelował do innych, aby tym bardziej przy takich warunkach atmosferycznych nie praktykować kolejkowania.
Przecież ona jest sama zamarznięta, weźcie się ogrzać. No to co? Czemu stoicie? Dobra, robimy tak. Byli pierwsi tutaj?
Tak.
Idźcie teraz do galerii się grzać, wy pierwsi wejdziecie. Już, zmykajcie stąd, do galerii.
Finalnie przychodzenie o pierwszej w nocy i czekanie nie popłaciło się, bo i tak wszyscy przyszli chwilę przed otwarciem. W świecie żeńskiego fitnessu wybuchła niemała afera, a jej głównymi bohaterkami zostały Nicole Ciećkiewicz oraz Brylantynka. Jeżeli takie tematy są wam obce, to już spieszę z wyjaśnieniem, kim są obie panie. Brylantynka w takim mainstreamie jest nieco bardziej rozpoznawalną postacią i na przykład w ostatnim czasie spekulowało się na temat jej rzekomego związku z Trąbą. Sama w internecie dzieli się swoim zdrowym trybem życia, pokazuje różne treningi, przepisy i tak dalej. Z kolei treści Nicole mają de facto podobny charakter. Ona z kolei jest trenerką, w social mediach ukazuje nie tylko swoją sylwetkową przemianę, ale i swoich podopiecznych. Poza treściami o treningach i diecie posiada także własną aplikację, dzięki której głównie planujemy jadłospisy i treningi. Cała drama, która między paniami się wywiązała, miała mieć korzenie w tym, że zaczęto je do siebie porównywać. Fani zaczęli szukać podobieństw i ewentualnych kopii w publikowanych przez nie treściach i tutaj zaczęła się drama. Nicole zarzuciła Brylantynce kopiowanie jej osoby, nie tylko wrzucanych przez nią na profil treści, ale i nawet samej idei aplikacji. Na dowód opublikowała jej stories z lipca, gdzie stwierdza, że nie da się przyjaźnić z osobą, która nic w tej relacji nie daje, a jedynie zabiera całą twoją wiedzę. I właśnie to już wtedy miało nawiązywać do sytuacji z Brylantynką. W dalszej części nawiązuje do komentarza influencerki fitness, w którym ta, nie podając jej imienia, bezpośrednio ma się o niej wypowiadać, pisząc o kłótni z inną influ, Strulax. Dokładniej chodzi o skopiowanie tatuażu. Dalej kontynuuje o kopii kolagenu od Dane, czyli jednej z najpopularniejszych fitnessiarek w Polsce. Reklamując swoją aplikację, miała przy okazji tego obrażać inną osobę. Zarzuca także kopiowanie TikToków od innych twórców, twierdząc, że sama posiada screeny w ramach dowodów. Całość ma się odnosić do kolagenu współtworzonego z marką Jim Beam, której Nicole jest ambasadorką. Jak wspomina, zarzut jest bezpodstawny, gdyż propozycja kolagenu wyszła ze strony marki, a nie od niej samej. Co do obrażania aplikacji, miała sobie to wyjaśnić z jej twórczynią, przepraszając za całe zamieszanie. Jeśli chodzi o kopiowanie, wówczas gdy jej konto opierało się jedynie na siłowni, Szukała różnych inspiracji, przede wszystkim z zagranicznej części platformy, gdzie nieraz oznaczała, skąd wzięła daną inspirację. Jak to bywa w internecie, ciężko czasami znaleźć oryginalne dzieło, by oddać kredyt danej osobie, więc zapewne za każdym razem Nicole też się to nie udawało. Miały pojawić się także zarzuty o kopiowanie właśnie Dane. Influencerka twierdziła, że nawet wyzywano ją od stalkera. Broniąc się przed oskarżeniami, opublikowała screeny z rozmowy z DM-a z Maritą, gdzie wymieniają się wiadomościami dotyczącymi noclegu, a nawet pojawiają się zaproszenia na wspólną kolację. Co do wątku z Trulax, Nicole twierdzi, że nigdy się nie pokłóciły i sama dała jej unfollow, jednak nie wyjaśnia z jakiego powodu. Te matchingowe tatuaże mają być przypadkiem, obie mają napis Habibi, ale to inspiracja Bellą Hadid. Obie także mają krzyż, ale Nicole znalazła wzór na Pinterestie i jej tatuażystka zrobiła całkiem inny. Na dowód ponownie wkleiła screeny z DM-ów z Zosią, które wyglądają na miłą wymianę wiadomości, a nie zarzuty o kopię, jak miała to insynuować Martyna. Na sam koniec zamieściła screeny, że w trakcie ich rzekomej przyjaźni ta próbowała znaleźć na nią brudy i podkablować do urzędu skarbowego, w związku z tym, że prowadzi spółkę i fundację, co jest oczywiście legalną praktyką, ale jest odbierana jako próba ominięcia podatku. Dodatkowe zarzuty, jakie padły, to wykorzystywanie zabiegów, które, jak twierdzi Brylantynka, są efektami ciężkich treningów i dobrej diety, gdzie w rzeczywistości to jedynie dodatek do korzystania z medycyny estetycznej. Większość internautów zdecydowanie stanęła po stronie Nicole. Wątek Brylantynki i jej działalności przewija się już od pewnego czasu. Dużo wpisów na jej temat jest m.in. na forum Wanda. Użytkowniczki piszą tam o oferowanych przez nią e-bookach, które mają być miernej jakości. Inni piszą właśnie o kradzieży kontentu i spamowaniu produktami na jelita, gdzie w rzeczywistości to jest jedynie kopia. Całą sytuację skomentowała nawet Caroline Derpieński, mówiąc, że w dzisiejszym świecie lepiej nie mieć koleżanek, bo jeszcze zgłoszą was do skarbówki. No więc taka oto afera. Między dziewczynami rozpętała się konkretna drama, ale myślę, że jeszcze warto poczekać na stanowisko Martyny w tej sprawie. A jak takowa się pojawi, to oczywiście o wszystkim będziemy was informować, dlatego subskrybujcie kanał, bądźcie na czasie. Zapraszam was na nasze Instagramy i na TikToki też możecie wbijać. A ja życzę wam miłego dzionka.